Witaj w instrukcji obsługi dla serii rowerów elektrycznych Ecobike S X trzysta, L X trzysta i M X trzysta. Jesteśmy zaszczyceni, że wybrałeś slash nasze modele, które łączą w sobie innowacyjny napęd elektryczny z niezawodnością i komfortem jazdy. Ta instrukcja została stworzona, aby dostarczyć Ci wyczerpujących informacji na temat montażu, użytkowania i pielęgnacji Twojego roweru elektrycznego. Bez względu na to, czy jesteś doświadczonym kolarzem, czy dopiero zaczynasz przygodę z rowerami elektrycznymi, nasza instrukcja umożliwi Ci maksymalne wykorzystanie potencjału Ecobike S X trzysta, L X trzysta i M X trzysta. Dowiecie się o różnych trybach jazdy, zasadach korzystania z systemu elektrycznego oraz optymalnym sposobie dbania o baterię, by zapewnić jej długotrwałą wydajność. Ecobike to nie tylko środek transportu, ale także sposób na odkrywanie nowych miejsc i czerpanie radości z jazdy. Dziękujemy, że wybrałeś slash nasze rowery elektryczne i życzymy niezapomnianych przygód na Twoim Ecobike S X trzysta, L X trzysta lub M X trzysta. jedenaście. Obsługa wyświetlacza jedenaście kropka jeden Wizualizacja wyświetlacza jedenaście kropka dwa Włączenie slash wyłączenie wyświetlacza. Aby włączyć lub wyłączyć L C D należy nacisnąć i przytrzymać przez trzy sekundy przycisk włącz slash wyłącz. Przy wyłączonym wyświetlaczu nie ma poboru energii z akumulatora. Przepływ prądu jest nie większy niż dwa. Panel przejdzie w tryb uśpienia, gdy prędkość przez pięć minut będzie na poziomie zero kilometrów na godzinę. jedenaście kropka trzy Wskaźnik siły wspomagania silnika wskazuje, z jaką siłą silnik wspomaga użytkownika roweru. Gdy wyświetla się cały pasek siły wspomagania, oznacza to, że silnik pracuje z pełną mocą, co za tym idzie szybsze rozładowanie baterii. Im mniej widoczny pasek wspomagania, tym mniej silnik wspomaga, co przekłada się na dłuższy dystans. jedenaście kropka cztery Wskaźnik naładowania baterii. Poziom naładowania baterii wskazuje pięć segmentów umieszczonych w symbolu baterii w lewym górnym rogu wyświetlacza. Każdy segment odpowiada dwadzieścia procent naładowania baterii. Proszę mieć pewny dystans do wskaźnika, ponieważ na przykład, gdy bateria będzie naładowana w dwadzieścia jeden procent, to będą się wyświetlały dwa segmenty, gdzie może się wydawać, iż oznacza to czterdzieści procent. Proszę się nie martwić ani nie traktować jako usterkę sytuacji, gdzie nagle znikną dwa segmenty bądź z dwóch segmentów szybko zmieni się na migający jeden segment mówiący o rozładowanej baterii. jedenaście kropka pięć Praca silnika, Walk Assist. Naciśnij i trzymaj przycisk minus, aby uruchomić silnik, który będzie się poruszał z prędkością sześć kilometrów na godzinę bez pedałowania. Wyświetlacz pokaże ikonę jak na rysunku obok. Gdy użytkownik puści przycisk, silnik automatycznie się wyłączy. jedenaście kropka sześć Wskaźnik podświetlenia L C D oraz lampek. Przy włączonym zasilaniu, kliknij przycisk włącz slash wyłącz lampki, aby włączyć podświetlenie wyświetlacza oraz przednią i tylną lampkę. Kliknij przycisk ponownie, by włączyć podświetlenie i lampki. Przy włączonym świetle na wyświetlaczu będzie widniała ikona jak na rysunku obok. jedenaście kropka siedem Poziomy wspomagania elektrycznego. Za pomocą wyświetlacza można regulować poziom wspomagania elektrycznego. Regulacji można dokonywać zawsze, także podczas jazdy. System wspomagania posiada sześć poziomów, zależy od nich prędkość, do której będzie rozpędzał się rower. Domyślny poziom wspomagania po włączeniu wyświetlacza to jeden. Aby zmienić poziom wspomagania, użyj odpowiednio przycisków plus, aby zwiększyć poziom wspomagania lub minus, aby zmniejszyć poziom wspomagania. piętnaście jedenaście kropka osiem Wskaźnik błędów. Jeżeli na wyświetlaczu pojawi się błąd, natychmiast skontaktuj się ze swoim sprzedawcą w celu rozwiązania usterki. Każdy kod posiada inny rodzaj błędu, dokładniejsze informacje znajdują się w tabeli poniżej. Wyświetlacz nie może wrócić do normalnego stanu, aż problem nie zostanie rozwiązany. E-rower nie będzie działać, aż do momentu rozwiązania problemu. Kod błędu, opis błędu dwadzieścia jeden błąd z przepływem prądu, brak połączenia przewodów dwadzieścia dwa błąd manetki gazu dwadzieścia trzy błąd silnika dwadzieścia cztery błąd czujników Halla dwadzieścia pięć błąd klamek hamulcowych trzydzieści błąd komunikacji wyświetlacza jedenaście kropka dziewięć Wyświetlane informacje. Po włączeniu systemu elektrycznego na wyświetlaczu pojawią się prędkość i dystans podróży jako domyślne. Naciśnięcie przycisku i powoduje przełączanie między następującymi informacjami: podróż kilometry, O D O max, maksimum, prędkość, A V G, S R, prędkość, time, czas. dwanaście kropka jeden Wejście do menu. Aby wejść do menu wyświetlacza, należy przy włączonym L C D nacisnąć i przytrzymać przez trzy sekundy przyciski plus oraz minus. Następnie należy wybrać User Setting oraz zatwierdzić naciskając przycisk I, taki Enter w klawiaturze. dwanaście kropka dwa Resetowanie dystansu podróży. Trip reset oznacza wyzerowanie dystansu podróży. Aby zresetować odległość podróży, naciśnij przycisk plus lub przycisk, aby wybrać opcję yes no, tak nie. Yes oznacza wyzerowanie odległości podróży. No oznacza brak czyszczenia odległości podróży. Aby zapisać zmienione ustawienie, naciśnij przycisk I. Wartość domyślna to nie. dwanaście kropka trzy Ustawienia jednostki pomiarowej. Toggle unit oznacza ustawienie jednostki pomiarowej. Aby przełączyć jednostkę, naciśnij przycisk plus lub przycisk, aby wybrać żądaną jednostkę, a następnie naciśnij przycisk I, aby potwierdzić. Jednostka domyślna to metryczne kilometry. dwanaście kropka cztery Ustawienia średnicy koła. W H L wskazuje ustawienia średnicy koła. Nie zalecamy zmiany tych ustawień, ponieważ zmiana rozmiaru koła spowoduje wyświetlanie błędnych danych dotyczących jazdy, między innymi prędkość, przebyty dystans, całkowity dystans oraz czas jazdy. dwanaście kropka pięć Ustawienia podświetlenia. L C D Luminance wskazuje ustawienia jasności podświetlenia wyświetlacza. Aby zmienić jasność podświetlenia, naciśnij przycisk plus lub przycisk, aby wybrać żądaną wartość. Aby zapisać zmienione ustawienie, naciśnij przycisk I. Domyślna wartość to sto procent. dwanaście kropka sześć Przyspieszenie silnika. Mode to ustawienie pokazujące moc silnika. Im wyższy tryb, tym silnik szybciej przyspiesza. Domyślne ustawienia mocy silnika to power. Aby zmienić moc silnika, należy za pomocą przycisku plus lub wybrać żądaną wartość. Aby zapisać zmienione ustawienie, naciśnij przycisk I. trzynaście kropka jeden Wejście do menu. Aby wejść do ustawień zaawansowanych wyświetlacza, należy przy włączonym L C D nacisnąć i przytrzymać przez trzy sekundy przyciski plus oraz minus. Następnie należy wybrać Advanced Settings i nacisnąć przycisk I. Następnie wprowadź poprawne hasło, aby przejść do interfejsu ustawień zaawansowanych. Domyślne hasło to tysiąc dwieście dwanaście trzynaście kropka dwa Ustawienia poziomów wspomagania. Assist Levels wskazuje ustawienia ilości trybów wspomagania. Jest osiem trybów do wyboru: zero do dwa, jeden do dwa, zero do cztery, jeden do cztery, zero do sześć, jeden do sześć, zero do osiem, jeden do osiem. Wartość domyślna to zero do sześć. Aby zmienić ilość trybów poziomu wspomagania, naciśnij przycisk plus lub, aby wybrać żądaną ilość trybów, a następnie naciśnij przycisk I, aby potwierdzić. trzynaście kropka trzy Ustawienia napięcia. Opcjonalnie, Set Voltage wskazuje ustawienie napięcia w rowerze oraz napięcie na poszczególnych trybach wspomagania. Zalecamy nie zmieniać tych parametrów, ponieważ możesz uszkodzić elektryczne części roweru. Ten parametr jest dla osób, które kupiły rower z innym wyświetlaczem, a chciałyby zmienić na kolorowy. czternaście. Odblokowanie zablokowywanie prędkości roweru. Fabrycznie silnik jest zablokowany do dwieście pięćdziesiąt watów, który osiąga maks dwadzieścia pięć kilometrów na godzinę, natomiast manetka gazu jest zablokowana do sześciu kilometrów na godzinę, która służy jako walk assist. Ze względu na obowiązujące przepisy prawne, użytkownik odblokowuje silnik na własną odpowiedzialność. czternaście kropka jeden Ustawienia prędkości. Poziomy wspomagania. Speed limit wskazuje ustawienia ograniczenia prędkości. Zakres ograniczenia prędkości wynosi od piętnastu kilometrów na godzinę do dziewięćdziesiąt dziewięć i dziewięć dziesiątych kilometra na godzinę. Ta ostatnia wartość nie oznacza, że rower rozpędzi się do takiej prędkości. Jest to po prostu odblokowanie silnika do pełnej mocy. Aby zmienić podstawowe ustawienia, naciśnij przycisk plus lub, aby zwiększyć lub zmniejszyć, aż żądana wartość zostanie wyświetlona. Aby zapisać zmienione ustawienie, naciśnij przycisk I. Wartość domyślna to dwadzieścia siedem kilometrów na godzinę. Przy pełnym odblokowaniu silnika, przyczyni się do większego poboru prądu z baterii, co spowoduje szybsze rozładowanie oraz zmniejszenie przejechanego dystansu. Natomiast używanie manetki gazu przy odblokowanym silniku zmniejszy nawet dwukrotnie dystans, który osiągano przy wspomaganiu na zablokowanym silniku. czternaście kropka dwa Ustawienia prędkości. Manetka gazu. Throttle limit oznacza ustawienia ograniczenia prędkości dla manetki gazu, aby odblokować silnik do jazdy bez pedałowania w pełnej mocy. Należy ustawić parametr dziewięćdziesiąt dziewięć i dziewięć dziesiątych kilometra na godzinę i zatwierdzić przyciskiem I. Manetka gazu fabrycznie jest zablokowana do sześciu kilometrów na godzinę. Walk assist. Używanie manetki gazu przy odblokowanym silniku zmniejszy pokonywany dystans o co najmniej dwa razy. Natomiast częste używanie manetki gazu przy odblokowanym silniku może spowodować uszkodzenie. Pobierz pełną instrukcję. Pozostałe instrukcje.